W czwartek 24 kwietnia 1980 roku szef Połączonych Sztabów Amerykańskich Sił Zbrojnych, generał David Jones, wydał rozkaz rozpoczęcia operacji pod kryptonimem Miska ryżu. Operacji, której celem było uwolnienie amerykańskich zakładników uwięzionych od ponad pół roku w Teheranie. 2 godziny później z pokładu lotniskowca USS Nimitz, płynącego wzdłuż brzegów Iranu, wzbiło się w powietrze 8 potężnych śmigłowców Sea Stallion RH-53D. Tuż za burtą obniżyły lot, aby uniknąć wykrycia przez irańskie radary i nad wodą pomknęły w stronę Iranu. Helikoptery zmierzały do pustyni Posht-i Badam, odległej o 400 km od Teheranu. Tam o północy miało nastąpić spotkanie z komandosami, którzy lecieli na pokładach samolotów C-130 z Kairu. Komandosi mieli przesiąść się na pokłady helikopterów i następnego dnia polecieć do Teheranu, aby uderzyć na ambasadę amerykańską. Jak to się stało, że w Iranie, dotychczas bliskim sojuszników Stanów Zjednoczonych, motłoch zaatakował ambasadę i uwięził dyplomatów?
Musimy się cofnąć o 7 lat, do 1973 roku, gdy czterokrotna podwyżka ceny ropy naftowej skierowała do skarbu irańskiego potężny strumień dolarów. Szach Mohammad Reza Pahlavi, kochający nowoczesną technikę i zachodnią cywilizację, postanowił wykorzystać nagłe bogactwo dla dobra swojego państwa i narodu. W ziemi, którą władał od 1953 roku, spoczywało 60 miliardów baryłek ropy naftowej. Proste przeliczenie po 20 dolarów za baryłkę dawało oszałamiający wynik, dowodzący, że przez wiele lat Iran będzie stać na wszystko. Iran kupował wszystko, wszystko co najnowocześniejsze i najlepsze. Elektrownie atomowe, fabryki domów, fabryki samochodów, komputerów, wyposażenie szpitali, maszyny budowlane. Wszystko, aby stworzyć państwo XXI wieku. Nagle w 1977 roku pojawiły się pierwsze objawy kryzysu. Fabryki zaczęły stawać z braku energii. Produkcja spadała. Statki miesiącami tkwiły na redzie, gdyż nabrzeża nie mogły wchłonąć masy towarów. Brakowało dróg i ciężarówek, linii kolejowych i pociągów. Brakowało wykwalifikowanych robotników. Importowane kanony zachodniej cywilizacji wywoływały oburzenie, gniew, nienawiść ogromnej masy społeczeństwa. Te uczucia gromadziły się, nie znajdując ujścia. Tajna policja szacha, Sawak, okrutnie tłumiła każdy przejaw buntu, niezadowolenia i protestu. Ajatollah Chomeini, przebywający od 1963 roku na wygnaniu w Paryżu, wyczuwał zdławione nastroje Irańczyków znacznie lepiej niż monarcha w Teheranie. Rozumiał, że zbliża się czas jego powrotu. Zorganizował sojusz bazaru, przepotężnej instytucji od wieków decydującej o władzy w Iranie, i mułłów, jedynej zorganizowanej siły opozycyjnej, do której agenci Sawaku nie zdołali przeniknąć. Na początku 1978 roku w gazetach koncernu prasowego Etelat ukazał się artykuł, w którym nazwano Chomeiniego nieirańczykiem i homoseksualistą. W ten sposób doradcy szacha postanowili zniszczyć autorytet ajatollaha. Dzień później szkoły religijne i bazar w Kom zamknęły podwoje na znak protestu przeciwko artykułowi. Policja zaatakowała tłum ludzi wracających z ceremonii religijnej. Zginęło 10 osób, a 20 odniosło ciężkie rany. Rząd zdusił zalążki otwartego buntu, ale nie potrafił opanować sytuacji. Lud uwierzył w swoją siłę. Strach kazał szachowi obiecać pewne reformy, zwolnienie więźniów politycznych. Ale Chomeini, czujący już smak władzy, nawoływał do obalenia szacha, do kontynuowania oporu i buntu.
16 stycznia szach odleciał do Egiptu. Na lotnisku mówił do dziennikarzy: nie wiem, kiedy wrócę, to będzie zależeć od stanu mojego zdrowia. Rzeczywiście był ciężko chory. Wkrótce z Egiptu udał się do Stanów Zjednoczonych na leczenie. 1 lutego 1978 roku na pokładzie samolotu Air France wrócił do Teheranu Chomeini. Tak witali go Irańczycy. Wkrótce w referendum opowiedzieli się za utworzeniem Republiki Islamskiej. Szach przybył do Nowego Jorku, gdzie w Cornell Hospital poddał się leczeniu choroby nowotworowej. Iran zażądał wydania Rezy Pahlawiego. Rząd amerykański odmówił. W Iranie rozpalały się antyamerykańskie nastroje. Rano 4 listopada 1979 roku ulicą przed ambasadą Stanów Zjednoczonych przemaszerował pochód zorganizowany z okazji rocznicy krwawych starć na uniwersytecie. Gdy tłum mijał bramę, 400 młodych ludzi ruszyło do ataku. Chroniący ambasadę Marines nie oddali ani jednego strzału, zdając sobie sprawę, że ich siły są zbyt szczupłe, a śmierć któregokolwiek z atakujących rozsierdzi tłuszcze. Ludzie uzbrojeni w kije i pałki opanowali wszystkie budynki, biorąc za zakładników 90 Amerykanów. 5 dni po uwięzieniu pracowników ambasady prezydent wydał polecenie doradcy do spraw bezpieczeństwa narodowego Zbigniewowi Brzezińskiemu, aby ten wspólnie z wiceprezydentem, ministrem obrony Brownem oraz szefem połączonych sztabów generałem Davidem Jonesem opracował kilka wersji militarnych działań przeciwko Iranowi, w tym plan zbrojnego odbicia zakładników. Plan taki powstał w ciągu 10 dni. Realizację, wykonanie tej akcji zlecono jednostce antyterrorystycznej Delta Force. Dowódca Pułkownik Charles Beckwith nie był zachwycony. Twierdził, że szanse powodzenia takiej akcji są równe zeru, gdyż jego chłopcy nie byli trenowani do działania w warunkach wśród wrogiej ludności, a przecież w Iranie tylko na takie warunki mogli liczyć. Ponadto nikt nie wiedział, w którym z wielu budynków ambasady w Teheranie są przetrzymywani zakładnicy. Generał David Jones odrzucił wszelkie zastrzeżenia. Pułkownik Beckwith musiał przystąpić do przygotowania swoich chłopców. Z Delta Force wybrano ochotników. Oni utworzyli jednostkę Operation Blue Light. Przerzucono ich w nieznane miejsce w południowo-zachodnim rejonie Stanów Zjednoczonych, prawdopodobnie do Arizony. Tam rozpoczęli przygotowania. Tymczasem ciągle brakowało informacji, w którym z budynków na terenie ambasady są przetrzymywani zakładnicy. Obiekty ambasady w Teheranie rozciągały się na obszarze 27 akrów. Wysoki mur otaczał 14 budynków. Szukanie zakładników na tak rozległym terenie zajęłoby komandosom co najmniej 3-4 godziny. Szanse na uzyskanie najcenniejszej informacji, gdzie są zakładnicy, były niewielkie. Amerykańska sieć wywiadowcza w Teheranie została całkowicie rozbita. W grudniu 1979 roku wysłano do Teheranu oficera CIA o pseudonimie Bob. Wkrótce dołączył do niego drugi agent, bogaty Irańczyk, który uciekł z Teheranu tuż po rewolucji. Teraz wrócił, aby pomóc w przygotowaniu całej akcji. Zrobił bardzo wiele. On wynajął magazyny, on wynajął samochody, które miały przewieźć w krytycznym momencie komandosów. Jednakże żaden z tych dwóch agentów nie miał wykształcenia wojskowego. Nie mógł sprawdzić wielu bardzo istotnych szczegółów. Jak są rozstawieni strażnicy, jak są uzbrojeni, czy wejścia do ambasady są zaminowane, jakie są warunki lądowania helikopterów. Konieczny był specjalista wojskowy. Do tej misji zgłosił się pułkownik Meadows, emerytowany pułkownik. Spędził w armii 30 lat. Gdy przeszedł na emeryturę, nie mógł rozstać się z mundurem i został doradcą jednostki antyterrorystycznej. W marcu 1980 roku dotarł do Teheranu jako obywatel irlandzki i zatrzymał się w hotelu Sheraton pod nazwiskiem Richard Keith. On znał wszystkie szczegóły zaplanowanej akcji.
W dniu X na pustyni oznaczonej Desert One miały wylądować samoloty transportowe z komandosami lecące z Kairu oraz śmigłowce z lotniskowca Nimitz. Śmigłowce miały przewieźć komandosów do miejsca oznaczonego kryptonimem Desert 2, opuszczonej kopalni soli kilkadziesiąt kilometrów od Teheranu. Stamtąd w nocy dotarliby ciężarówkami dostarczonymi przez pułkownika Meadowsa do stolicy Iranu. O oznaczonej godzinie do muru ambasady podjechałyby ciężarówki z ukrytymi w nich komandosami. Kilku komandosów ustawiłoby się na rogach ulic. Ogniem karabinów maszynowych powstrzymywaliby Irańczyków spieszących na pomoc zaatakowanym strażnikom. W tym czasie grupa atakująca miała przejść przez mur przy pomocy aluminiowych drabinek i ostrzelać strażników z pistoletów maszynowych. Nie obawiano się silnego oporu. Pośrodku ambasady miał wylądować helikopter, do którego wepchnięto by wszystkich żywych lub martwych zakładników. Później komandosi mieli wysadzić mur ambasady i przez dziurę mieli przedostać się do położonego tuż obok stadionu piłkarskiego, gdzie na koronie byłaby już druga grupa komandosów. Tam na stadionie miały wylądować równocześnie dwa śmigłowce. Na ich pokładach wszyscy odlecieliby z Teheranu.
A president in the Oval Office has to make a judgment on almost a daily basis about how to exercise the enormous power of our country for peace, through diplomacy, or in a careless way.
11 kwietnia rano prezydent Carter zwołał posiedzenie Narodowej Rady Bezpieczeństwa. Najbliżsi doradcy mieli odpowiedzieć na pytanie, czy nadszedł czas na podjęcie zbrojnej akcji. Carter uważał, że trzeba uderzyć.
Got his chances. One of his last campaign stops before the hostage crisis drew him back to Washington was the Alamo in San Antonio.
Zbliżały się wybory prezydenckie, a amerykańska opinia publiczna nie miała najlepszego zdania o swoim prezydencie, który nie potrafił sobie poradzić z problemami gospodarczymi i politycznymi.
The national though 132 Americans hard to.
Carter doskonale wiedział, że sprawa zakładników może mieć decydujące znaczenie dla jego szans wyborczych.
This is Jimmy Carter. Now
Zbliżało się lato. Noce stawały się coraz krótsze, a dni gorące i wietrzne. Każdy dzień zwłoki zmniejszał szanse na udaną akcję. Sytuacja w samym Teheranie pogarszała się. 11 kwietnia Carter wydał rozkaz rozpoczęcia operacji Miska ryżu.
Przygotowania postępowały pełną parą, ale ciągle brakowało tej jednej podstawowej informacji. Gdzie są przetrzymywani zakładnicy? W którym z budynków na terenie ambasady w Teheranie są przetrzymywani zakładnicy? Od tej informacji mogło zależeć powodzenie całej akcji. I proszę sobie wyobrazić, 4 godziny przed startem śmigłowców z pokładu lotniskowca USS Nimitz dowódca operacji, pułkownik Beckwith, otrzymał wiadomość z Waszyngtonu. Zakładnicy więzieni są w budynku kancelarii na terenie ambasady. 3 znajduje się w budynku Ministerstwa Spraw Zagranicznych w Teheranie. Skąd ta wiadomość? Otóż okazało się, że 3 dni wcześniej Irańczycy zwolnili pakistańskiego kucharza. On był z zakładnikami od początku. On wiedział wszystko. W Teheranie wsiadł na pokład samolotu pasażerskiego. Podobno przypadek sprawił, że obok niego usiadł człowiek, który współpracował z CIA. Pakistański kucharz opowiedział wszystko. A wiedział wszystko. Wiedział nawet, gdzie są strażnicy, jakie są ich obyczaje i jak są uzbrojeni. Nad ranem dowódca lotniskowca USS Nimitz, płynącego wzdłuż brzegów Iranu, odebrał zakodowany rozkaz rozpocząć operację Miska ryżu. Kilka godzin później z pokładu lotniskowca wzbiło się w górę 8 ogromnych śmigłowców Sea Stallion. Gdy dotarły do irańskiego brzegu, na tablicy jednego z nich zamigotała czerwona lampka. Sygnalizowała, że łopata wirnika uległa uszkodzeniu. Pilot nadał sygnał alarmowy i wylądował na pustyni. Dodatkowy wskaźnik umieszczony przy łopacie wirnika potwierdzał awarię. Nikt dłużej się nad tym nie zastanawiał. Takie awarie zdarzały się w czasie lotów długodystansowych. Cały sprzęt z uszkodzonego śmigłowca przeładowano do któregoś z pozostałych. 7 Sea Stallionów wyruszyło w dalszą podróż. Na pustyni pozostał uszkodzony śmigłowiec. Piloci amerykańscy nie chcieli go wysadzać, obawiając się, że odgłos wybuchu może zaalarmować Irańczyków.
Po kilkunastu minutach 7 helikopterów wpadło w burzę piaskową. Żaden komunikat meteo nie ostrzegał o tym niebezpieczeństwie, choć na pokładzie lotniskowca bardzo starannie analizowano trasę przelotu i pogodę. Załogi oślepione piaskiem musiały przedzierać się przez nawałnicę. Ryzyko było tym większe, że tuż przed startem zdemontowano osłony przeciwpiaskowe. Każda z nich ważyła około 80 kg. Dzięki temu zwiększono zasięg śmigłowców o około 3%, gdyż gdyby były lżejsze. Dlaczego śmigłowce nie wzbiły się wyżej? Nie leciały nad oślepiającym piaskiem? Rozkaz, jaki otrzymali piloci przed startem, nakazywał, aby lecieli tuż nad powierzchnią ziemi, aby uniknąć wykrycia przez irańskie radary. Ale irańskie radary nie działały, gdyż były zepsute. Zabrakło amerykańskich części zamiennych, których Stany Zjednoczone nie przysyłały. CIA o tym wiedziała. Nagle załoga drugiego śmigłowca zameldowała, że musi przerwać misję. Przestał funkcjonować żyrokompas. W normalnych warunkach ta usterka nie miała większego znaczenia. W czasie burzy, gdy widoczność spadła do zera, kontynuowanie lotu bez żyrokompasu było niemożliwością. Drugi śmigłowiec dokonał zwrotu o 180 stopni i kierując się sygnałami nawigacyjnymi wysyłanymi przez lotniskowiec, rozpoczął podróż powrotną. Gdy dotarł na pokład, okazało się, że do kanału wentylacyjnego żyrokompasu wpadła kamizelka ratunkowa, która spowodowała spalenie silnika żyrokompasu. Na Desert One 6 transportowców z komandosami oczekiwało na przybycie śmigłowców. Czas mijał, śmigłowce nie nadlatywały. Zdarzyły się natomiast dwa drobne incydenty. Na pustynnej drodze pojawił się autobus. Komandosi zaczęli strzelać, zatrzymali autobus, aresztowali 40 pasażerów. Potem nadjechały dwa samochody, cysterna i pick-up. Komandosi znowu otworzyli ogień. Niecelny. Kierowca cysterny przesiadł się do pick-upa, samochód odjechał. Dowódca komandosów uznał jednak, że nie ma powodów do zmartwień. Byli to zapewne przemytnicy, a oni na policję na pewno nie zgłoszą się. Pierwszy śmigłowiec wylądował z 45-minutowym opóźnieniem. Drugi zatoczył krąg nad ustawionymi na pustyni samolotami o 1:40. Komandosi zaczęli wyładowywać sprzęt i przenosić go do śmigłowców.
W pewnym momencie do pułkownika Beckwitha podszedł pilot jednego ze śmigłowców. Powiedział: Sir, mam wrażenie, że pomocniczy system hydrauliczny nie działa. Beckwith zwrócił się do szefa operacji lotniczej, pułkownika Roberta Kyle'a. Bob, sprawdź to, muszę mieć absolutną pewność. Kyle poszedł do śmigłowca. Wrócił po kilkunastu minutach i potwierdził, że śmigłowiec nie nadaje się do dalszej akcji. Pułkownik Beckwith podjął decyzję o przerwaniu misji. Dlaczego? Pozostawało mu jeszcze 5 śmigłowców. W nich mogło się pomieścić 185 osób, a z Teheranu miał zabrać 90 komandosów i 53 zakładników, a więc 143 osoby. Ale Beckwith zdawał sobie sprawę, że jeżeli którykolwiek ze śmigłowców już w Teheranie zostanie uszkodzony, nie będzie mógł wystartować, wówczas on, dowódca całej operacji, będzie musiał zostawić na miejscu część komandosów albo zakładników. A przecież tam, w Teheranie, śmigłowce miały lądować na terenie ambasady i na terenie stadionu, prawdopodobnie pod ogniem Irańczyków. Prawdopodobieństwo, że któryś zostanie uszkodzony, było bardzo, bardzo duże. Ale Beckwith najbardziej obawiał się o umiejętności pilotów. Byli to piloci morscy, przeszkoleni w lotach nad morzem. Oczywiście przechodzili przeszkolenie w bazie w Stanach Zjednoczonych, ale nigdy nie lądowali na stadionie. Planowano taką próbę na terenie stadionu Fort Carson w Colorado. Władze miasta nie zgodziły się na to, uznając, że to zbyt niebezpieczna zabawa. Na łące narysowano owal rozmiarom odpowiadającym rozmiarom stadionu. Próba lądowania w obrębie tego owalu wypadła fatalnie. A przecież warunki lądowania na stadionie są całkowicie, całkowicie inne. Co więcej, nawet próba nocnego lądowania na pustyni też źle się zakończyła. Śmigłowce rozpierzchły się na obszarze 2 kilometrów kwadratowych. Dlatego właśnie Beckwith kazał przerwać akcję. Oczywiście sam nie mógł podjąć takiej decyzji. Taką decyzję mógł podjąć tylko Carter. Opinia Beckwitha została przekazana Zbigniewowi Brzezińskiemu. Brzeziński natychmiast udał się do Cartera. Carter milczał przez 7 minut. Wreszcie powiedział: potwierdzam tę opinię. Nie było ofiar i akcja nie została wykryta.
O godzinie 2:10 komandosi zaczęli przenosić ekwipunek do samolotów. Czas naglił. Zbliżał się świt. Śmigłowce podlatywały do samolotu cysterny i napełniały zbiorniki. O 2:52 jeden ze śmigłowców wzbił się na 12 metrów, aby przelecieć nad transportowcem. Pilot pochylił maszynę. I wtedy łopaty wirnika zahaczyły o kadłub samolotu, w którym było 40 komandosów. Paliwo w zbiornikach eksplodowało. Komandosi zaczęli wyskakiwać przez boczne drzwi. Zginęło 8 żołnierzy, 4 inni odnieśli bardzo poważne rany. Po pół godzinie komandosi i piloci helikopterów siedzieli już w samolotach. Na pustyni pozostało 5 śmigłowców. Dlaczego pozostawiono na pustyni 5 nieuszkodzonych śmigłowców? Pułkownik Beckwith twierdził, że nie mógł wysadzić śmigłowców, gdyż ich wraki zablokowałyby pasy startowe dla samolotów transportowych. Naoczni świadkowie mówią co innego. Wybuchła panika. Komandosi obawiali się, że ogień przerzuci się na samoloty transportowe. Dlatego w pośpiechu pozostawili śmigłowce i wskoczyli do samolotu. Na pustyni pozostały śmigłowce, a w nich mapy, plany operacyjne i szyfry. O świcie samoloty irańskie wykryły opuszczone na pustyni śmigłowce. Gdyby przeszukano je od razu, los agentów w Teheranie byłby przesądzony. Irańczycy uznali jednak, że pustynia i śmigłowce zostały zaminowane, dlatego otoczyli cały teren, a myśliwce ogniem działek zniszczyły 2 helikoptery. Dzięki temu wiele materiałów nie dostało się w ręce Irańczyków. Natychmiast rząd Iranu rozpętał wielką kampanię propagandową, pokazując zdobyte materiały, mapy, szyfry i zwłoki amerykańskich komandosów. Tłumacząc światu, że komandosi mieli zmasakrować ogniem dział i karabinów maszynowych niewinnych ludzi na ulicach Teheranu.
بشریت باید برای جنایت صریحانه می‌گوید که ما شاید کارتر بگوید برای تو 8 نفر جمجمه بوده، بعضی از مردم در ایالات متحده آمریکا 2 تا جمجمه داره که می‌خواستن در نزدیکی‌های بهشت زهرا فرودگاه متروکی بوده اونجا را قبضه کنن و بعد نقشه بوده که از تهران مراکز حساس دانشگاه تهران، حتی راه‌های حساس بر طبق دستورات و قوانین.
Wśród wielu materiałów dostarczonych do Teheranu nie było najważniejszych o agentach. Dzięki temu pułkownik Richard Meadows mógł wsiąść na pokład samolotu pasażerskiego i spokojnie odlecieć do Europy. Inni agenci w tajemniczy sposób pojawili się we Frankfurcie.
Dlaczego do akcji nad pustynią wyznaczono śmigłowce Sea Stallion, przystosowane do służby morskiej? Dlaczego nie zostały odpowiednio sprawdzone? Dlaczego przed startem zdemontowano osłony przeciwpiaskowe? Dlaczego do wykonania niezwykle trudnego zadania wyznaczono załogi, które nie przeszły odpowiedniego przeszkolenia? Jimmy Carter przegrał wybory prezydenckie. Nie sposób ocenić, w jakim stopniu fiasko operacji Miska ryżu zaważyło na jego szansach wyborczych. Nie można powiedzieć, że nie wygrał wyborów, dlatego że akcja komandosów zakończyła się niepowodzeniem. Można powiedzieć, że stracił bardzo poważny atut. Dlaczego stracił? Czy był to tylko fatalny splot nieudolności i pechowego biegu przypadków?